Coś mi tu nie pasuje. Bum. O, ale fajnie. Bum. Jest już lepiej. Bum. Naprawdę lepiej. Bum. Bardzo dobrze. Bum. Na dziś mi wystarczy. Grecja wojna. Bum. Przypomnieć ci, że też byłem potężny. Ja byłem, jestem i będę lepszy. Zobaczymy. Bum. Masz City admin cię nie chce zniszczyć, bo go przekupiłeś za Grześka. Nie. Bum. Dobra, pokój. No kto tak będą wyglądały nasze ziemie. Czas stać się potęgą, bo nawet Katar się ze mnie śmieje. Bum. Nieco jak to. Haha, teraz ja się z ciebie śmieję. Bum. Bum. Zlituj się. Okej. Ja też się muszę powiększyć. Portugalia, pomożesz mi z Hiszpanią. Okej, zaraz się dołączę. Bum. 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 Podarujemy ci jeszcze rzeczy. Dzięki. Bum. A ja jestem od teraz niepodległy. Rzym i Włochy, mogę te tereny. No dobra, okej. Bum. Węgry, robimy wymianę. No spoko. Bum. Bum. To bał mój wasal. Oj. Bum. Ha ha ha. Bum. Bum. Pomogę ci. Dzięki. Bum. Bum. Sojusz? No spoko. Papa Peru. Bum. Ja chcę dołączyć. W mojej kupie zawsze raźniej. Bum. A teraz łubudu jak psem o ziemię. Bum. Pierwszy, który podbił cały kontynent. Teraz. Bum. Ja na wakacje miałem jechać. Hehe, a Rusek ma zimę. Bum. Popatrz na tyły. O nie. Bum. Bum. Stawiasz nam piwo i hamburgera. Spoko, kto bogatemu zabroni. Bum. Mam jeszcze trochę wojska. Bum. Stany pokój na pięćdziesiąt lat. No spoko, akurat skończyło mi się wojsko. Nie jestem pipa i się wzmocnię. Bośnia i Hercegowina wojna. Bum. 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 Poddaję się. Wypad wygówienka. Bum. Mnie nie pokonasz, patrz to. Bum. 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 Podam pomocną dłoń. Bum. Poddajemy się. Rzeszo sojusz. Tak, ale mogę te tereny. Oczywiście. Bum. Nie ma tu miejsca na ciebie. Bum. Ej, to był żart, może sojusz. Bum. Rzeszo sojusz. Oczywiście. Bum bum bum. W wolno Francjo, Rzym i Luksemburg, zróbmy rozbiory Francji. My się za chwilę dołączymy. Bum. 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 Fajnie czynić honory. Druga potęga Afryki. Bum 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 bum. Mówię i mam he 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 he. Dobra, Rumunia wojna, bo będę mógł wytestować bombę. O Jezus, śmieci chcą się ze mną bić. Bum.
Bum. Bum. I kto teraz jest śmieciem? Bum. O, o, idź. Bum. Dobrze, wybaczyłem ci. Bum. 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 O, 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 nawet nie wiecie, jak jestem naprzygotowany. Bum. Ja już nie biję. Bum. Ja już nie biję. Szwecja, łączymy się. No spoko. Bum. Co już? Oczywiście. To wyjaśnijmy tych typów. Bum. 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 Pomóż. Kurczę, obiad jem, ale okej. Bum. Bum. Oddasz mi tę prowincję. H M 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 no dobrze. Bum. Bum. My cię pokonamy, wy na pewno nie. Bum. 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 Ja też będę potęgą Afryki. Bum. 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 F F F F. Unia Afrykańska zaatakuje Rzeszę, bo jest coraz słabsza. Bum. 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 Pomóż mi, a sprawię, że będziesz potężny. Serio? A skąd ja mam wiedzieć? Ach, te słowa z serca, ech, przekonałeś mnie. O, o, ale faza, udało mi się. To ty weź tę prowincję, a ja zajmę się tyłem. Bum. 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 Ech, miło było cię poznać, nie chce mi się płynąć, więc nie spotkamy się. Okej. Bum. Bum. Dobra, pokój. No dobra. Oddawać biedaki dostęp do Morza Kaspijskiego. Łe, no dobra, bo nie chcę wojny pod Morzem Kaspijskim. Bum. Danio, włącz się do mego państwa. Nie, więc zgiń. Bum. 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 Ja pomóc. Bum. Też. Bum. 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 Dobra, pokój. Okej. Robimy Jugosławię. Tęskniłem Jugosławia. Jota Albania przyłączyć się ja. Bum. Będę tęsknić niepodległość. Bum. A ty dlaczego nie przyłączasz się? Bum. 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 A, a piękna Jugosławia i przy okazji mamy też Albanię. Zmiana flagi na ojczystą. To idziemy na wojnę, moja husario i Izraelu. Bum. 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 Morda w kubeł. Bum. No nie gadaj, że nie nagrałeś, ty debilu, miałeś jedno zadanie, a tak fajnie pocisnęliśmy Chiny. Co? O nie, muszę powiadomić o tym Polskę szybko. No to do widzenia w przyszłym świecie, brachu, miło było cię poznać. Ciebie też.